Who's gonna rock the place? We're forever gonna rock the place. Who's gonna rock the place? All together gonna rock the place. Who's gonna rock the place? We're forever gonna rock the place. Who's gonna rock the place? There's no one can touch this.
Witam, ja jestem Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Lego Star Wars The Complete Saga. Oh yeah. Disco. Dobra, dzisiaj mamy czwarty rozdział drugiego odcinka Jedi Battle. No to jedziemy. I ten poziom pojawia się również w Lego Star Wars 3, ponieważ jest prologiem do całej serii, ponieważ odtąd zaczynają się Wojny Klonów, czyli właśnie trójka. Ale oryginalna trylogia nie mówi o wojnie klonów. No ale okej, co tu się dzieje? No oczywiście nas porwali. Kanclerz Dooku. A to kto? Mace Windu! Kolejny murzyn w naszej grze. A to inni Jedi, nie znam ich imię. <laughs> Nie znam ich imion. O, dobra, jest. Mace Windu, tak, po raz pierwszy nim gramy i on jest epicki po prostu. Mace Windu jest zarąbisty. Walczymy, dobra. Idziemy tutaj uratować Padmę, jak widzicie. Musimy ją uratować z opresji. Więc spróbujemy to zrobić. To jest epicka walka, tutaj walczy mnóstwo Jedi. Jak widzicie, żółtoskórzy, nawet Chińczycy grają w tą grę. Wow. Dobra, Padme, jesteś wolna. Teraz trzeba uratować Anakina. I trzeba oczywiście też znaleźć to miejsce. Dobra, yeah. Troszeczkę będziemy się z nimi nawalać podczas drogi. Jako tako. Bomba! O, power up! Zginiecie marnie, gnoje. Elbikoholik. Moneho! I w ogóle Mace Windu jest jedynym w tej grze, który używa fioletowego miecza. Tak. Podoba mi się nawet bardzo ten kolor miecza. Okej. To jest w ogóle minikit. Pójdziemy sobie po niego. Czemu nie? No i teraz musimy uratować Obi-Wana. Ale to za chwilę. Minikit na nas czeka. Jej, łe, kolejny.
I niebieska monetka, jak uda mi się do niej doskoczyć. I mi się udało. Oje, <laughs> dobra. Nie, nie Anakin, tylko... Nie! W ogóle czemu Anakin ma zielony miecz? Lol. Mace Windu! Jeb. No i oto tutaj jesteśmy. Chwila, wszystko omijamy, wszystko omijamy. Nie udało mi się. To trochę boli. No walcie się! Dobra, napieprzamy. Jeb, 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 jeb. Pięknie. A, i wszyscy rozwaleni, okej. Dobra. No i teraz musimy znaleźć takie droidy, które właśnie teraz wyszły. Jak widzicie właśnie, takie z czerwonym bady. Musimy ich znaleźć. Na bombę. No i kolejny power up. Dobra. Niszczymy te czerwone. Ogólnie to będę tutaj bardziej czekał niż chodził po całej mapie, jak one przyjdą. O, tu jest kolejny. Będę po prostu na nie czekał bardziej niż za nimi szedł. A dobra, poruszam się w prawą stronę. To jest moja taktyka. Kolejna bomba. No. Pięknie. W ogóle kolejny z czerwonym bady jest tutaj. Pięknie. Te warto sobie zbierać te power-upy, bo można sobie chodzić po mapie i nic ci nie zrobią za zbytnio. Bo wiadomo, że power-up daje chwilową nieśmiertelność. I to dosyć pomaga, jeśli chodzi o ten poziom. O, właśnie, power-up. No jakiś jeszcze z czerwonym bady tutaj musi być, bo jeszcze jeden. Jeszcze jeden. O, jest właśnie. Je, pięknie. I teraz musimy znaleźć znowu z czerwonym badym i takie większe. Szaraki, tak. O, tu właśnie są obydwoje nawet. Już nie biegnę po power-upa, poradzę sobie chyba. O, właśnie, znowu jest kolejny. Dalej, cioty. Zaraz nie idę z power-upa. Lecę. No zbier to. Dobra, jest. O, kolejny przyszedł. Oh yeah. No, jeszcze dwóch. <laughs> Macka Windows. <laughs> Tak zawsze Dolak na nich mówi. Znaczy na nich, na Mace Windu.
No dalej. <laughs> Gdzie jest jeszcze ten jeden z czerwonym? Au. O, jest. Pięknie. I teraz Jango Fett. Czas się nim zająć. Jaki hardcore. Dobra, spokojnie. O dobra, jest. Pięknie. Zobaczcie, teraz się skupiałem troszeczkę. Jest, zginiesz. Zginiesz marnie, kupko. <laughs> LOL! Sam sobie przyłożył. No chodź tu. Chodź tu. Nie, on musi chyba jeszcze bombę wrzucić. Jeb. I tak na waszych oczach zginął Mace Windu. Co? <laughs> Co ja gadam? <laughs> Dooku się poddał. Tak zginął Jango Fett właśnie. Yoda! Oh yeah! No i wiejemy! Pięknie. A, to jest właśnie Boba Fett. Smutno. Ale anyway, level complete, free play unlocked. Oh yeah. Dostajemy Mace Windu, najlepszą postać w tej grze, nie licząc Yody. Padme. Takie Padme to jest uszkodzona, czy jakoś tak? 85%, nie jest źle. No, sweet. Minikitów. Raz, dwa. A to jest statek tych klonów. Miałby się zrobić z tego. Okej. 16 klocków, jest to co widziałem? 16. Nie wiem, dobra. Nie patrzyłem. Więc tak, ja jestem Nero, dziękuję za oglądanie i na razie, do zobaczenia. Pa pa!